Strapionych pocieszać. Wiele razy w życiu byłem smutny. Wiele razy gdzieś przychodziła sytuacja, która mnie po ludzku przerastała i pytałem siebie, co tu zrobić. Czasami nie wiedziałem, nie widziałem wyjścia, nie wiedziałem, jak z pewnymi sprawami sobie poradzić. Często to też była walka duchowa ze swoimi słabościami, z grzechem, bo jestem człowiekiem nawróconym. I pamiętam, że zawsze gdzieś na drodze mojego życia Pan Bóg stawiał fantastycznych ludzi, którzy potrafili właśnie pomóc słowem, a czasami po prostu byciem razem. Bo możemy mówić wiele o różnych sytuacjach, spróbować pocieszyć, a czasami wystarczy zwykłe bycie, powiedzenie jestem. Jeżeli chcesz pogadać, to przyjdź, po prostu chcę ci pomóc. Czasami wystarczy zwyczajny uśmiech, a może wlać człowiekowi tyle nadziei, tyle łaski w sercu.
Nie wiem, kiedy to odkryłem. To Bóg wychodzi do mnie. To nie jest tak, że człowiek szuka Boga. To najpierw Bóg szuka człowieka. Wielu ludzi to odkryło, wielu o tym mówiło, ale to jest jedna z tych prawd, o których samemu muszę się przekonać, że Bóg wychodzi do mnie. To krótki wstęp do tego uczynku strapionych pocieszać. To ja jestem tym, do którego Ty, Jezu, przychodzisz, żeby mnie pocieszyć? Niesamowite, nie? Emanuel, Bóg ze mną. Przychodzi, żeby być przy mnie, ze mną. Nie potrzebują przecież lekarza zdrowi, to Jezus powiedział. Ale ci, którzy się źle mają, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, Jezu, pociesz mnie.
Jezus powiedział w Ewangelii: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. To jest ciekawe, że jak człowiek jest strapiony, to Jezus nie mówi, że On ma do nich wyjść, to oni przychodzą do Niego. To musi być w pewien sposób tak, że żeby kogoś pocieszyć, to on musi też chcieć. Nie da się kogoś pokrzepić, nie da się kogoś pocieszyć, nie da się komuś pomóc, jeśli jego serce jest zamknięte. Ja mogę być gotowy na to, że komuś pomogę w jego udręczeniu, w smutku, ale jeśli on ma zamknięte serce, to nawet sam Jezus nie jest nic w stanie uczynić.
Kiedyś przyszedł do mnie człowiek, to było na dużej parafii i wybiegłem z kościoła, bo długo siedziałem w konfesjonale i leciałem do domu tylko po to, żeby do kibelka na chwilę wskoczyć i wracać, bo zostawiłem kolejkę przy konfesjonale. I tam od kościoła do domu nie było daleko, 30 metrów i tam mnie dorwał ten człowiek. Jego wyraz oczu, twarzy był dziwny. Ksiądz mnie musi wyspowiadać. A ja mówię, jak najbardziej, proszę bardzo, przecież dopiero co wyszedłem ze spowiedzi, tylko proszę mi dać 3 minutki, ja muszę do kibelka. A on takim niewidzącym wzrokiem powiedział, ksiądz mnie musi wyspowiadać, bo ja popełnię samobójstwo. I to było wszystko, co mi powiedział. Nie wiem, może chory psychicznie, nie wiem. Wiem jedno, kiedy dosłownie po 3 minutach wracałem, tego człowieka nie było. Nie wiem, co się z nim stało. Specjalnie przeglądałem w tym mieście, w Kaliszu, komunikaty policji, czy ktoś taki gdzieś tam był. Nie było. Ale nie mogłem spać. Ktoś przyszedł, ktoś poprosił, był w utrapieniu na pewno. Czułem się winny. Coś w tym stylu. Nie dałem rady. Poszedł.
Kiedy patrzymy na telewizję, kiedy patrzymy na świat, to widzę, że jest bardzo dużo, powiedział, wesołkowatości. Ja czasem może też się zachowuję bardzo, także widać ciągle u mnie jakiś uśmiech na twarzy, ale to nie ma nic wspólnego z pocieszeniem, bo co jest to, że co to da, że ja na chwilę się pośmieję? Co to da, że nagle w jakimś towarzystwie ja będę się czuł wesoło? Co to da, że wokół mnie będzie grono ludzi? Ja nieraz miałem takie doświadczenie, że byłem pośród wielu osób jak jeden sam. Jakby mnie nikt nie rozumiał. Mogłem oglądać telewizję, a nie dawało mi to spokoju, radości. Mogłem do kogoś pojechać, a wiedziałem, że to nie pomoże. Nie chodzi o to, żeby tylko komuś dopomóc w prosty sposób, poprzez radość, uśmiech. To jest, myślę, że czasem za płytkie. Trzeba szukać głębi.
Ale to też wymaga ode mnie, byłbym czymś napełniony. I warto zobaczyć, jakie wartości są w moim sercu. Bo nie ma opcji, żebym pocieszał, kiedy sam nie doznaję pociechy płynącej od Chrystusa z sakramentów. Nie ma opcji, kiedy sam nie będę radosnym, by tą radość dawać. Jeżeli ja nie będę miał miłości, nie dam drugiemu człowiekowi tej właśnie miłości. Nie dam radości, szacunku, dobroci. Nie dam tego, co piękne. Ale kiedy też napełnię się byle jakością, grzechem, to też to będę dawał. Czy ja potrafię dzisiaj w tych strapieniach stawać się znakiem, znakiem miłości Boga do drugiego człowieka, znakiem miłości do świata? Bo Jezus przyszedł nie potępić świat, ale go zbawić. I tą miłość pokazał na krzyżu. Pokazał na krzyżu, że tak bardzo kocha. I każdego z nas, utkwionego w grzechach, w słabościach, pocieszył tak wielką miłością, aż do oddania życia.
Strapionych pocieszać to jest chyba jedno z najtrudniejszych zadań. Najtrudniej mi jest zawsze wtedy, kiedy przychodzi ktoś do mnie, kto stracił kogoś bliskiego. I wtedy trzeba poprowadzić sprawy związane z uroczystościami pogrzebowymi. Co powiedzieć, jak pocieszyć, co zrobić. Wiele jest takich sytuacji, że nie wiadomo, jak ja mam się zachować. Ale myślę, że wtedy trzeba zawsze kierować się sercem, po prostu być. I lepiej za dużo nie powiedzieć, niż miałoby to być upraszczające pocieszenie.
Niedawno wróciłem z osobistych rekolekcji. Tam pewien ksiądz, opowiadając o swoim życiu, przypomniał modlitwę pewnego księdza, księdza Danielskiego, która w jego życiu wiele znaczyła. I to jest fajne, kiedy słuchasz kogoś i na powrót odkrywasz coś, co znasz. Ksiądz Danielski ułożył taką modlitwę, w której są takie słowa: Nie daj, bym uciekał od ludzi, którzy mnie potrzebują, ani zajmował sobą ludzi, których ja potrzebuję. Spraw, abym im służył z wielkodusznym poświęceniem, jako samemu Tobie, który w nich do mnie przychodzisz.